Witam wszystkie dzieci, witam całą młodzież, wszystkich też tą starszą młodzież. Dzisiaj mamy Mikołajki. Za oknem jeszcze jest ciemno, jest północ. Jak widzimy, święty Mikołaj nie śpi, ale pracuje, żeby jutro dzieci były bardzo, bardzo szczęśliwe. Kochani, nagrywam ten filmik, bo chciałbym, żeby każdy z nas poczuł się jutro bardzo, bardzo szczęśliwy. Żeby każdy jutro poczuł się bardzo kochany. Zobaczmy, że na Mikołajki każdy każdemu robi prezenty. Dzieci dostają prezenty od rodziców i rodzice no, cieszą się, że dzieci są radosne, prawda? Robimy prezenty też naszym przyjaciołom, naszym znajomym, bliskim, żeby tą drugą osobę obdarować, żeby ta druga osoba się ucieszyła. A dzisiaj mam taką myśl, żebyśmy byli trochę też egoistyczni, żeby każdy też się poczuł bardzo też obdarowany. Nie zobaczmy, że jakby dajemy te prezenty no, drugiej osobie, tak, żeby ona się ucieszyła. A dzisiaj mówię do każdego i każdej z was, że każdy też jest obdarowany miłością, szczęściem. Chciałbym, żeby każdy właśnie nie tylko patrzał, żeby obdarować innego, żeby inny się ucieszył, chociaż to jest piękne, to jest bardzo piękne, ale żeby sam poczuł, że on też jest obdarowany. Żeby poczuł, że on też właśnie dostaje miłość, szczęście. Nie chciałbym, żebyśmy każdy z nas właśnie poczuł nie tylko właśnie to, że ktoś dzięki nam się ucieszył i to nam też sprawiło radość, ale też, żeby sam poczuł się szczęśliwy. Poczuł, że też jest właśnie obdarowany miłością. Mhm. Skończyła mi się piosenka. Włączę, no, jeszcze raz. Drodzy, skąd ta miłość? Tutaj jest ta odpowiedź. Pan Jezus kocha każdego z nas. Można powiedzieć, że tak naprawdę to On jest naszym świętym Mikołajem. To On dzisiaj każdemu z nas chce dać prezent. Chce każdego z nas obdarować miłością. Tak jak rodzice obdarowują dzieci miłością przez prezent, tak On chce obdarować rodziców, chce obdarować dzieci, chce obdarować każdego z nas miłością.
I ja, kochani, tego życzę sobie, tego życzę Wam, żebyśmy poczuli się właśnie kochani tak za darmo. Żebyśmy no, zachowali się tak też właśnie egoistycznie, to znaczy, żebyśmy pozwolili właśnie skupić się na sobie, nie? Na tej miłości, którą Pan Jezus ma do nas, nie? Żebyśmy się właśnie o, bardzo, bardzo tak, no, bardzo tą miłość poczuli. I może kończąc, tak przygotowałem też tutaj takie fragmenty, tu, które jakby mówią o tej miłości Pana Jezusa, ale żeby to nie były tylko słowa, tylko żeby każdy z nas właśnie poczuł się bardzo kochany, bardzo szczęśliwy, bo jest święty Mikołaj, Pan Jezus, który przychodzi do mnie właśnie dzisiaj z tym prezentem. Kocham Cię, chcę, żebyś był bezpieczny, żebyś był szczęśliwy, żeby wszystko Ci się udawało. Nie? Posłuchajmy Go. Posłuchajmy naszego właśnie świętego Mikołaja. Jak pasterz, stojąc pośrodku, przegląda uważnie owce, kiedy w mgle lub burzy owce mu się rozeszły, tak ja będę szukał moich owiec. Zagubioną odszukam, zabłąkaną sprowadzę z powrotem, pokaleczoną opatrzę, osłabną wzmocnię, mocną zachowam i pasją będę rozważnie. Nie, no o czym to jest, kochani? O miłości, nie? Że Pan Bóg nas szuka, szuka, żeby nas ukochać, żeby nas przytulić, żeby nas przygarnąć do siebie. No jak święty Mikołaj, który szuka, żeby dzieci były szczęśliwe, żeby były radosne. Nie? Tak samo Pan Jezus chce, żebyśmy my też byli bardzo radośni. Nie? I tego Wam życzę, tego życzę każdemu z nas, nie? W te Mikołajki. Żebyśmy pozwolili właśnie przyjść świętemu Mikołajowi do nas, żebyśmy się skupili właśnie na sobie, a nie czasami na wszystkim innych rzeczach, nie? Mam na myśli, że obdarowaniu innych, chociaż to jest piękne i, i to róbmy, róbmy, ale jakby też obdarujmy siebie, nie? Pozwólmy też ucieszyć się, dać sobie tą miłość Pana Boga. No, wszystkiego dobrego Wam na czas Mikołajków. Dużo tej miłości, której też ja się uczę i której też uczymy się wszyscy. Ale ona jest, nie? A jak ją znajdziemy, to jesteśmy najszczęśliwszymi ludźmi, nie? Bo czujemy się kochani. Wszystkiego dobrego. Wesołych Mikołajek. Serdecznie pozdrawiam. Z świętym Mikołajem. <laughs> A dzieciom udanych prezentów. <laughs> Hejka!